Żeby mieć ze sobą.
Takie specjalne żółte, żeby go było z daleka widać. Jak tam przed startem?
Zajebiście!
To dobrze.
Zajebiście!
Ja będę biegła równo z tobą. No i proszę, człowiek pojechał pod Babią i spotkał znajomych z Rzeszowa.
Spójrzcie, harmonia ruchu, ale nie, nie bójcie się, bo Słowo od pani prezes do narodu.
Jest stresik? Nie ma w ogóle? Chłopie, patrz, ile tu ludzi startuje.
Możesz być, możesz być.
To będziesz pierwszy.
Można na barana, słuchajcie, wskoczyć. Trzy, dwa, jeden!
Dawaj, Zyga, dawaj, dawaj! O, ślizg. Dawaj, dawaj, Sylwia! Przyszłam tu cię ponagrywać, pokibicować ci. Lecisz, pani, lecisz, ścigasz tą pierwszą! Lecisz, lecisz! Już raz bawię masz, teraz jeszcze tylko dwa razy. Ile chcesz tych żeli? Bo mam. Daj. Chłopak tutaj z Poznania y, odpada. No. <laughs> Ledwo żyje. No widzisz. A ty jak w ogóle się czujesz?
Jak w saunie.
Ja się...
Kogo? Zawodnika czy support?
Pana, nie, tylko pana, pana.
To włączone jest czy nie?
Akcja, akcja ratunkowa.
Dawaj to tabletkę, dawaj to tabletkę, no na co czekasz, co ty?
Już.
A włączone jest?
Czekaj. Jest tabletka, jest włączone wszystko. Proszę, czas leci szybko, żele wyciągamy, kurwa. A nie, ty zjesz coś, napijesz się, może ci banana dać.
Właśnie za bardzo się
Widzimy się.
Myślałem, że już do tego Ale biegowe.
Nie.
Spadamy? Spadamy, gdzie to
Dobra.
Nie, przed tobą nie było nikogo, będziesz tu sam biegł.
Czyli bronię poszliście raczej.
No.
Czy dam radę?
No.
No, dzięki.
Dobra, to lecimy.
No jaki?
<laughs> Ej, no to lecimy. <laughs> Dajesz, dajesz do góry. Teraz ja trochę z tobą pobiegnę.
To nagrywaj mnie, bo nie, nie celujesz we mnie.
Ja idę na Babią drugi raz od tamtej strony. Mamy sześć akademików. Może to wygląda groźnie, ale nie. Nie jest groźnie. Jestem na szesnastym kilometrze, tysiąc trzysta up. Ja jeszcze niecałe trzysta do góry. Mogę powiedzieć, że jest zacnie. Warto było tutaj przyjechać i na tą Babią Górę pierwszy raz w życiu wyjść dwa razy. Nigdy tego nie robiłam.
No! <laughs> Śledzę cię! Śledzę cię! Ty! <laughs> To babie dwa i pół kilometra, niedaleko. Dwa razy babie jest dwa razy więcej was chyba. Niezły tłum w lesie. Mamy byłego prezesa P G. <laughs> Cudownie było cię spotkać.
Joanna.
<laughs> Jak tam?
Ciężko.
Ciężko?
Ciężko.
O Jezu.
dwadzieścia dziewięć, ja.
Udało ci się to zrobić, proszę pana.
Raz, że myślałem, że zmieszczę się w pięciu godzinach, a tu wyszło ponad sześć.
No.
A że myślałem, że poatakuję na dziesiątkę, ale nie było. To jest jednak, ale to był start kontrolny, więc spodziewałem się, że właśnie kolano mnie nie bolało.
A kolano? A, no to zajebiście.
Także zajebiście.
No.
Wytrzymały mi kolanka na zbiegach.
No.
I cały teraz mogłem zbieg lecieć, nie? Nie było skurczu, więc najgorzej było po pierwszym, po drugim punkcie. A wiesz, kogo spotkałem po drodze?
Tylko wolniutko. Jezu, y, pana Jurka Hejnara. Ja się z nim... Y, tak, ja też zrobiłam z nim misia.
Zrobiliśmy misia.
Mówiłam mu właśnie, że ty biegniesz, nie? Ja jestem support. <laughs>